Miałeś kiedyś wielkie plany, szybki krok i zwinny ruch, a byłeś dosyć nieokiełznany, zuchwały uśmiech, dobry gust.
Zaczynaliśmy w, mając szesnaście lat, przynajmniej ja, nie?
No. We trójkę.
Adaś, Adaś był bossem. Adaś palił papierosy, puszczał takie wielkie kółka, wielkie kółka i wszyscy na niego tak patrzyli.
My paliłem papierosy, miałem gitarę dwunastostrunową. Miałem gitarę dwunastostrunową Echo. <laughs> To miałem, to fakt.
I jak on to robi?
I wszyscy mówią, to na pewno będzie dobry gitarzysta, bo takie kółka.
I potem, i potem, potem przyniósł gitarę, potem powiedział, i powiedział tak. Ty będziesz grał na perkusji, ty będziesz grał na basie, a ty będziesz śpiewał do Tyrana. I się zaczęło.
No zaczęła się ta historia tak, no, trochę grania po blokach, trochę grania w pokojach, mm.
I
trochę grania w, jakby w,
na zetkach.
No potem myśmy się z Tyranem spotkali.
w suszarniach bloku. No.
W suszarni to pierwsza moja próba była z wami. Na czterech strunach. Na Jolce dwa, cztery struny, tylko miała, nie miała E jeden, H dwa.
Od Darka Grodowskiego świętej pamięci fus pożyczony. Ze wszystkimi bebechami na wierchu.
No ja fuz miałem, ja w tym, tym czasie, to był rok taki siedemdziesiąty szósty pewnie, fuz miałem.
No to teraz. Ja wtedy nawet, wtedy nawet gitary nie miałem i do dwa tysiące osiemnastego roku nie miałem gitary. <laughs>
I dalej nie ma gitary. To żona. Andrzej Tyran na wokalu, Jurek e, Chowaniec druga gitara, Piotrek Gębala e, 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 bas, Jegrem na bębnach, Adaś gitara przód. I tak to się wtedy działo.
Tak to się zaczęło, no.
Nazwaliśmy się Tigen. I potem z tego doszły Gienki, Osiedle, Piżole i zrobił się...
Ale to tylko ja doszłem.
I zro... A potem się...
I żol nie grał.
No tak, ale potem się zrobiło z tego pogotowie seksualne.
To było, jak ja wszedłem, to było pogotowie seksualne.
No, no. A Adaś, Adaś już odszedł, bo już się o, za
I to już żeśmy grali, Adaś już nie grał z nami. I
Jeszcze nie, bo jeszcze,
Dorotką, za tą
no
jeszcze tam trochę grałem
ogląda.
jeden koncert żeśmy zagrali.
z Rysiem Boczarskim, ale z Rysiem Boczarskim przecież grałem, ale śpiewałem.
Jeden koncert żeśmy zagrali. No.
Generalnie tam, no, generalnie tak, no, no,
No to ty potem, no, no. Kartoteka słynna, to był kartoteka.
No, było coś tam.
śpiewałem tam generalnie, no.
Adaś Bieleni grał na, na basie.
A potem, no tak to było. Potem żeśmy się rozeszli.
Potem była zmiana, no też.
Ja grałem w orkiestrze spanikowanych dezodorantów. Z Piżolem właśnie, wtedy dopiero z Piżolem.
Mhm.
Z Dylanem i z Siulem i, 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 i z Flipperem.
No ale muszle koncertowe generalnie. Muszla koncertowa, która teraz będzie miała mieć teraz renowację chyba.
Jeżeli znaleźć zespoły, które więcej razy zagrały pierwszego i dziewiątego maja, to od nas najlepiej.
To ja nie wiem, to nie wiem, kto jest lepszy.
Nie ma. Nie ma i nikt ich nie, nie pobije nas.
<laughs> To nie, nie wiem, kto jest lepszy od pierwszego dziewiątego maja.
Było wiadomo, że nasza trasa koncertowa zaczyna się pierwszego, kończy dziewiątego maja.
dziewiątego maja.
Ale była fajna, faj, faj, fajna, faj, fajna była atmosfera, fajna była obsługa, właściwie dyrekcja właściwie wtedy
Fajna atmosfera była.
Znaczy obsługa?
Domu Kultury.
<laughs> Gdzie obsługa?
Do, do, Domu Kultury.
Zbyszek?
Do kultury, no ale...
Aha.
Była niejaka pani Malinowska, która... Pani Malinowska, ona, ona żeby, żeby nas, żeby nas się nas stamtąd pozbyć, to ona nam te elektrony dała.
Znaczy ona przejęła...
I idźcie.
Ale nie, no myśmy z nią przecież ona nas zabrała do Domu Kultury.
Jakiś czas żeśmy grali, ale myśmy na Nowej Kolonii mieli, ona dała
No.
Tak, dała
nam, co to
Aha, to...
nam, dała.
kosmos, elektrony setki dwie
to ona,
Dali nam sprzęt,
i
<laughs> ona was
tak. To nie jest
przyszło do nas.
załatwiła już na Nowej Kolonii.
tak, że...
Ta. A nie, bo tu potem w Domu Kultury, pamiętasz, żeśmy tu grali na sali? Potem żeśmy grali na Przecieszynie, na tym.
Tak.
No na Przecieszynie dużo było prób.
Tam była taka ładna, młoda pani, yy, ta kierowniczka.
Na Przecieszynie było dużo prób.
Ale była taka fajna, ona była tam.
Tam była...
Tam żeśmy grali dość długo. I dopiero potem żeśmy przeszli, jak do, ten Dom Kultury otworzyli na tym, na osiedlu. Bo garaż, garaż to tutaj powstał, znaczy garaż. Garaż jako zespół powstał później, ale tu najwcześniej to Zbyszek i Adaś mogą powiedzieć coś na ten temat, bo
Znaczy myśmy tam, no,
Nie, to było tak plumkanie na stawie, przy ognisku, Adaś, ja i nasza przyjaciółka Mirelka.
na stawie, które musimy wspomnieć generalnie, bo to,
E, e,
której dziękujemy.
no nie może, <laughs> musimy ją wspomnieć, musimy.
e, tak. I, i, I to było takie, spróbowaliśmy i potem żeśmy przyszli tu.
Mirele generalnie tak.
Bo była zima i nie dało się w domku wędkarskim grać i tak dalej. Przyszliśmy tu, tu był straszny bałagan. Tu było, tu, tutaj była jedna wielka rubieciarnia, warsztat taki stolarski, tutaj i madło, wszystko. I tak żeśmy zaczęli sobie plumkać tu takie, takie, takie standardy. I w pewnym momencie, w pewnym momencie przyszło mi do głowy, mówię, czemu my mamy w tym syfie siedzieć, jak ja tu mogę zrobić remont, nie? I tak pomalutku, pomalutku, z pomocą kolegów i koleżanki, żeśmy tutaj wyremontowali, wygłuszyli, zrobili. No i spotkałem oczywiście przypadkowo na karczmie Pini pana Gienka.
Tak, tak.
Gienka, Gienka, Gienka.
<laughs> I pan, ja mówię, graby, no. Przyjdzie? No przyjdę. No jak już Gienek przyszedł, no to się zaczęło.
Zaczęło się. No.
No i wtedy się zaczęło i oczywiście miałem kontakty z Piotrem z dawnych lat, jeszcze z Piotrkiem Gębalą, znałem Rafała e, e, i wiedziałem, że śpiewa i spróbowałem do niego uderzyć. Na początku nie, nie tego, nie chciał się dać namówić, ale w końcu przyszedł.
Był strasznie taki...
Ale potem warunki finansowe go jednak ośmieliły.
<laughs>
I, i przyszedł.
No na początku był stres, ale potem było fajnie. Jest fajnie.
No i zaczął, zaczęliśmy tu, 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 tu robić. Mirek Boroń, pierwszy, per, pierwszy, pe, pier, pierwszy
No Mirka trzeba, Mirka trzeba wspomnieć, bo Mirek bębnował nam.
No to był pierwszy taki stały, troszkę stały, bo wcześniej perkusistów różnych tam było, kto właściwie kto przyszedł, to grał, nie?
perkusista. Tak. Grał z nami i Piotr Świąder-Kruszyński i grał z nami Witold e, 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 Dziwlik na perkusji.
Ale Mirek był jako taki na stałe. Był też. Na per...
Jak kto przyszedł, to se grał.
To podbijał, to, to podbijał, no bo to było ważne, nie?
To I potem
Ale pamiętam, że mieliśmy pierwsze perkusje, kupiliśmy taką elektroniczną.
pierwsze mieliśmy elektroniczną perkusję taką.
Specjalnie zainwestowaliśmy w to.
A, no przecież ten kuzyn, kuzyn Mirka Boronia.
Tak, yy, nie mogę wspomnieć.
Mar,
Marcin, tak, dokładnie, to był Marcin,
Marcin.
Marcin,
Marcin.
On nam tu też podbijał od czasu do czasu.
Marcin, dokładnie.
No, to były
No grał z nami.
Marcin.
takie fajne, fajne czasy też.
I potem Mirek. Mirek już był potem na stałe. Mirek był na stałe.
No pierwszy koncert w sumie, żeśmy z nim zagrali, no nie tylko pierwszy, bo jeszcze w Oświęcimiu potem, tak.
Tak, pierwszy koncert, który graliśmy, no to był Dom Kultury.
Bo w zasadzie było inaczej jeszcze trochę, bo był Mirek i był Krystian.
Krystian był potem.
Potem.
Tak, ale najpierw razem przychodzili, ale potem Krystian yy, tak no, jakby się wycofał troszeczkę, nie tak mi się wydaje. A Mirek został na stałe i już grał, już został później, nie?
Tak.
No a potem się sytuacja odwróciła, no i Mirek odszedł, poszedł w politykę,
Bo Mirek poszedł w politykę.
Politykę, tak, tak. Jest radnym.
tak jest, oczywiście.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy Mirka.
Pozdrawiamy go, liczymy na wsparcie.
To wsparcie finansowe generalnie.
Dokładnie.
<laughs>
<laughs> A i przyszedł Krystian. No i z Krystianem już żeśmy potem tak ogrywali, no długo, długo.
Długo. Krystian rzeczywiście y, zrobił u nas rzeczywiście dobre bębny i to było tak, że to już był taki początek, gdzie, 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 gdzie była rzeczywiście historia taka, że nakręcało nas to coraz bardziej.
Tak. No i tak, bardzo fajnie. No ale wiesz, no to Krystian, Krystian, zdecy- tak, Krystian zdecydował, że no, sytuacja ma taką, że no, że nie da rady być, jakby to powiedzieć, dyspozycyjny. Także żeśmy się z nim rozstali, powiedzmy, w przyjaźni, bo nadal utrzymujemy, nie, stosunki.
Przyjaźń, tak.
No i pojawił się, nie rozstali, no, no po prostu nie może przychodzić, jest.
No iśmy się z nim w ogóle nie, roz, nie rozstali, no. Tak jest, jest.
I pojawił się Robert, który jest aktualnie naszym perkusistą i wziął udział w nagraniu. W naszych pierwszych nagraniach studyjnych.
W nagraniu, no, pierwszych nagraniach to no.
Tak jest. Zresztą no, to perkusja jest duży wkład jego, bo perkusja jest jego, nie ma żadnego wyuczenia się na pamięć czegoś, co było grane, tylko to jest nowość.
Tak, tak.
I dlatego, dlatego no to jest, można powiedzieć, perkusista, który ma wkład w zespół.
Duży wkład.
Duży wkład, tak.
Większy, bardzo duży wkład.
Bardzo duży, tak. Powiem to bez kozery.
Bez kozery, tak.
Kiedy zaczynałem?
To ty może to zaczyna.
Ja zaczynałem, o matko stryku, ja zaczynałem o, chyba w osiemdziesiątym ósmym i to tu w Brzeszczach, w Nadziei. Jak jeździłem do zespołu Desperacja punkowego. Tutaj, tylko nie grałem na bębnach. Na bębnach grał Darek Mika. Nie wiem właśnie, o ile dobrze pamiętam, tam Piżol też grał.
Zbyszek Górny.
Tak.
I potem ten zespół się rozpadł. Ja postanowiłem założyć zespół o tej samej nazwie, ale już grając na bębnach w Oświęcimiu. Desperacja. I graliśmy, pamiętam, był Grzesiek Bibrzycki, Marek Bartuś i ja. We trójeczkę. No i tak od tego zacząłem, nie? Od takich, jakby moje pierwsze bębny to był stołek, szafa i garnek jako werbel. I, <laughs> i tak żeśmy robili próby u, u Grześka w domu. No a potem tak jakoś zaproponowali mi granie chłopaki z Walhalli. Taki był hardkorowa kapela ze Oświęcimia. Starsi wszyscy ode mnie o dziesięć lat. No i tak się jakoś skusiłem. No i od tego się zaczęło tylko już takie granie, powiedzmy, powiedzmy takie poważniejsze. No i tak przechodziłem przez potem różne kapele. Potem z Walhalli się zrobiło Blowing Snow, potem, potem, potem był Whiskey on the Rocks, taka rockowa kapela z Konradem Rutkowskim, pozdrawiam zresztą serdecznie. Potem trochę bluesa, potem trochę metalu, potem trochę... No i tak to.
Trochę ska.
No, aż do, a trochę ska, aż do tej pory, nie? No teraz aktualnie to... No tak się to, to udzielam. Wszędzie po kolei.
A ja zacząłem z zespołem Insight i tak było bardzo długo, chyba dziesięć lat.
Pamiętam. Pamiętam.
Także tam tylko, tam zacząłem i tam e, skończyłem, nie miałem żadnych e, ciekawszych historii, jak, jak, jak chłopaki mają. A w sumie dobrze się tam grało, nawet e, taki ciekawy sposób na muzykę, nieszablonowy. A później przestaliśmy ze względu chyba takie bardziej zawodowe. No i później w ogóle całkiem przy, przestałem gdziekolwiek grać.
Lokomotywa?
A to był tylko taki epizod.
Epizod, epizod.
Później tylko spotykaliśmy się z chłopakami przy, na ognisku u mnie w ogródku, no i robiliśmy tam takie fajne rzeczy.
Jakie piękne tankowice.
Piękne tankowice były, bongosy. Bardziej nas to, bardziej nas kręciła wtedy taka e, folkowa, e, znaczy taki folkowy sposób na, na, na granie, połączony z jakąś indyjską e, muzyką. E, z, no, troszkę, troszkę było zabawnie przy tych ogniskach. Aż pewnego dnia e, kosiłem trawę, no i szwagier do mnie podszedł i mówi: weź, że podjedź do chłopaków. Ja mówię, nie podjadę. I było tak, nie, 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 nie.
A on ci wtedy wyłączył kosiarkę i mówi, dobra, pojadę.
I, i, i było tak parę razy i, i za piątym razem mówię, dobra, przebrałem się, przyjechałem tutaj.
Nie?
Um, chłopaki widzę, że grali, znaczy wtedy grali covery. No ja powiedziałem im, że ra, ra, raczej coverów nie. Raczej jak będziemy grać swoje, to wtedy mo możemy coś robić. No i, i tak się stało.
Tak było.
Bo nie chciałem grać coverów, bo na początku widzę, że tutaj były różne, no tam modlitwa breakoutu, czy tam nie wiem, coś tam jeszcze było. Także, no i tak się za, zaczęło.
I tak tutaj jestem.
Pierwsze takie utwory, kawałki. Gdzieś tam, pamiętasz, to żeśmy grali? To były jeszcze takie z czasów właśnie yy, orkiestry spanikowanych dezodorantów. Ten pierwszy...
No to W C i, i te...
Do dzi- nie, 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 to do...
A to punk był przecież.
Nie, to nie był punk, to było taki, ja wiem, taka nowa fala, taka bardziej pod Killing Joke, coś, coś takiego.
A, no.
Tylko że, tylko że kawałki zostały, one tam były praktycznie niewykorzystane. To my dzi- dzisiaj ich nie gramy. Tutaj zacząłem robić to, co zawsze lubiłem, czyli inspiracja typu yy, muzyka lat powiedzmy sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, przełom, taka hard rockowa, progresywna troszeczkę. Zresztą no każda, no i, i folk, bo Rafał przecież bardziej oscyluje właśnie w kierunku takim, takim, nie? Troszkę psychodeli, no folkowym psychodeli.
No, bardziej, bardziej folkowym. Bardziej folkowym. Tutaj, tutaj można byłoby wymienić Dave Matthews Band, e, można byłoby wymienić taki współczesny zespół e, Black Rebel Motorcycle Club, zresztą mają bardzo fajne brzmienie. A tak poza tym, no to, no tak jak mówię, przy okazji Dead Can Dance, no takie inspiracje bardziej folkowe.
No w takich tak. No ja bardziej tam jadę w kierunku Led Zeppelin, Black Sabbath, ewentualnie bardziej pod grunge, coś takiego, z mocniejszych, mocniejszych brzmień.
No na przykład płyta, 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 solowa płyta Roberta Planta, Carry Fire, to też, też, też jest właśnie taka, w takim folkowym bardziej, tak.
No bo no to też, też właśnie w takim stylu jest tak, takim, takim innym. No. No i tak generalnie się to kręci w tym. Tu właśnie teraz dopiero gram to, co zawsze chciałem, bo kiedyś ten punk to był taki dla mnie trochę wymuszony, bo nikt nic innego nie chciał grać.
No taka była moda.
<laughs> Wtedy, no tak było,
Była moda, przez chwilę
To znaczy
tak było, no w osiemdziesiątych latach taka
była moda po prostu, no.
to, to znaczy się chodzi też o to, że, że tutaj są różne wkłady, bo gdyby to było takie jednoznaczne, to nie brzmiałoby to tak, tak może, może ciekawie, co nie?
moda była. No tak, oczywiście, dlatego, bo wszyscy, wszyscy mają jakiś wkład, zresztą Zbyszek lubi punkowe granie.
Co słychać?
No i dlatego tam, tam każdy coś tam, coś tam od siebie daje, nie ma jakichś tam wydumanych spraw, nie? Że musi być tak i jest tak, prawda? Na razie jeszcze się nie bijemy, także te gusty jakoś się łączą. <laughs>
Tak dużo nie brakuje.
Kwestia czasu.
Znaczy no,
Zrobiliśmy, zrobiliśmy trzynaście kawałków, ograliśmy je, no parę razy żeśmy zagrali, no wiadomo jak, jak taki zespół zagra, kiedy go gdzieś tam zaproszą, nie są jakieś trasy wielkie, a, a warto by było gdzieś to zostawić, no bo człowiek jak coś zrobi, to chce, żeby to gdzieś ktoś kiedyś może usłyszał albo sam dla siebie miał.
było utrwalone generalnie.
No i fajnie ta płyta, znaczy płyta, no. Te nagrania, no Zbyszek ogarnął sprawę ze studiem, dogadał się jako, jako nasz główny organizator wszystkiego, co się dzieje wokoło zespołu. No i fajnie pojechaliśmy w studio eleganckie, bardzo dobre, zresztą studio z polecenia Piotrka Kruszyńskiego.
Prawda? Dobrze mówię?
I Bartka Słowackiego.
I Bartka Słatyńskiego, tak jest. No i było fajnie, pojechaliśmy, wszyscy tam żeśmy sobie razem pracowali.
Nowe doświadczenie, dla nas
Spędziliśmy tak.
No, dla nas nowe, no,
nowe, dla, dla Roberta, dla Roberta to już chleb z masłem.
No ale Rafał też już, Rafał
powszedni jakby kromka
Rafał,
też już miał jakieś, no ale jakieś tam doświadczenie
chleba posmarowana, który nie spada
a dla nas nowość,
miał.
masłem na dół.
nowość, coś, co, z czym musieliśmy się zmierzyć.
Zmierzyć i rzeczywiście, no,
Ale nie jest tak źle, jest, jest, jest fajnie, zależy wszystko, pan bardzo przyjemny i, i jak, jakoś
ale no, no, no jest, jest, ale nie jest to łatwe, powiedzmy, nie jest to łatwe, no, no łatwe nie jest.
No łatwe nie jest, bo po prostu sytuacja jest taka, że na każdym koncercie gdziekolwiek to błędy się czasem gubią, często się gubią. Ludzie nie słyszą tego już drugi raz, jak się coś
No, a tam,
jest chwila prawdy.
nagra. To jest chwila prawdy, tam to się nagra i to jest, i to potem milion razy słychać to samo, prawda?
No ale to było... Ale to było zderzenie z nową materią, co nie?
Dokładnie.
no tak, no, pewnie, że
Każdy się bał tego.
No pewnie, że tak.
ja się, ja, ja się stresowałem bardzo, nie?
Ja widziałem po tobie, że ty się stresowałeś, aż się napić musiałeś. <laughs> No planujemy nagrać trzynaście utworów, tyle co mamy. Pięć jest nagranych na tą chwilę. No i teraz planujemy następną piątkę i potem dobić jeszcze tą trójkę. Chcemy to zrobić jak najszybciej, no bo jest taka sytuacja, jaka jest. Koncertów nie ma, nic nie ma, mamy to ograne. Poza tym
Myślę, że na czerwiec, na, na, co, na nasz mini festiwalik, co w stawie Plumko, że już tam ta płytka chyba się, chyba już będzie.
może już być.
No żeby się urodziła, no chociaż, no to minimum jest dziesięć, nie?
No, się, może się uda.
Bo ja tak uważam, że żeby było minimum dziesięć.
Znaczy, no będziemy... Zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądać, prawda? Że, że trzeba to będzie poskładać do kupy czasowo i tak dalej, no bo, bo też nie można wepchać więcej niż się da, prawda? To, to już od tego zależy.
No też nie, no.
Natomiast no wydaje mi się, że, że, że tak jak Zbyszek mówi, powinno nam się udać.
W ogóle każdy człowiek w pewnym, może nie w pewnym wieku, ale w pewnym swoim okresie życia, przynajmniej ja tak miałem, zawsze coś w życiu tworzyłem. Są ludzie, którzy odbierają, a są ludzie, którzy tworzą. Ja lubię zawsze tworzyć i jak skończył się pewien etap w moim życiu tworzenia czegoś tam, zacząłem, wymyśliłem, że, będziemy, że będę tworzył. To to było moje marzenia z dzieciństwa i tak dalej. A że trafiłem w takich fajnych kumpli tutaj i że zrobiliśmy to miejsce, stworzyliśmy to miejsce wspólnie i to się pomału udaje i się realizuje, jest generalnie dla mnie teraz życiową pasją, jedyną i, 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 i wspaniałą.
No ale wydaje mi się, że to właśnie dlatego fajnie jest, że nie ma ciśnienia. No nam nie zależy na tym, żeby wydać płytę, sprzedać ją w jakimś nie wiadomo jakim, wystąpić gdzieś tam, pokazać się, żeby jakieś...
Postawić dla potomnych.
No oczywiście, no gramy to, spotykamy się, mi się wydaje, dlatego, że się lubimy między innymi i przede wszystkim. I jest to w jakiś sposób spotkań. Przede wszystkim, a że przy okazji pogramy, że coś jeszcze się udało. Bo pamiętasz, na początku żeśmy w ogóle nie myśleli o żadnym nagrywaniu, nawet o koncertowaniu. Tylko żeby sobie pograć, bo, bo, bo zabić czas. No teraz się okazuje, że nagrywamy, że, że występujemy jakoś tam. I może się to jakoś rozwinie. No i wydaje mi się, że tak jak powiedziałeś, że Każdy coś powinien robić. Jak mnie to interesuje, to w porządku. Na siłę tego nie robię, dlatego tak ma być. I jest to pozytywna sytuacja, tym bardziej, że robię z ludźmi, których lubię.
Ale myślę, że też warto pokazać yy, siebie. Jakby swoje, jakby swoje wnętrze i swoje emocje,
No, swoje emocje.
Swoje emocje, no.
swój e, punkt widzenia na, na pewne sprawy, które są, są dla kogoś mniej lub bardziej e, ważne. E, I, i tym samym e, pokazać, że coś, e, coś się robi, coś, e, coś w tym kierunku, w takim bardziej, nie wiem, no, no powiedzmy, że, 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 że artystycznym, ale, ale jednak to jest,
O tym mówi pewna piosenka, którą, pewny, pe, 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 pewien wiersz, który wymyśliłeś, czyli, czyli, czyli plan.
to, to nie nazywajmy tego wierszem. Nie nazywajmy tego wierszem, nazwijmy
No tekst, tekst.
Tekst jest to tekstem.
to tekstem, nawet nie tekstem, bo uważam, że to też nie są teksty. Teksty piszą inni ludzie.
Ale jakoś to nazwać trzeba.
Ciekawsze teksty, o, to powiedzmy, że to są.
No, jest to tekst, no, jakby nie było, no.
No oczywiście. No ale w każdym bądź razie
Nasz, nasz poeta jest skromny.
A,
skromny.
a, a przede wszystkim, no dobrze.
No dla mnie jest to przyjemność generalnie.
Dla mnie tak, ja myślę, że
Ale masz rację, plany są właśnie o tym, że ktoś kiedyś coś zaplanował i został w tyle.
żeby nie zostać tak.
I siedzi z tym pilotem i, i po nim.
Spalił się, tak, spalił się po prostu. A, a, I właśnie to jest to, żeby dążyć do czegoś, żeby się wyrwać z tych schematów, żeby to jednak to życie jakoś inaczej odebrać i inaczej przeżyć.
Tak, dla mnie jest najważniejsze to, że robimy to bez parcia, sztucznego parcia na siłę, żeby się pokazać, żeby coś zrobić.
No dokładnie.
Jest to dobrze, a znaczy przynajmniej, przepraszam, ja mam takie odczucie. Jak się to komuś spodoba, jestem zadowolony. Najważniejsze, żebym ja był z tego zadowolony, bo wtedy szczerze się to robi. Nie na siłę, tylko to, co chcę, to pokazuję. Jak to komuś się spodoba, dwa grzyby w barszcz, prawda? No bo ja to już lubię. A jeszcze ktoś jak to polubi, to będzie znakomicie.